Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel, a dzisiaj rozpoczynamy nową serię na kanale Historia Alternatywna, czyli co by było gdyby. Jest to taka forma zabawy, możemy się pobawić trochę w taki powrót do przeszłości, pozmieniać trochę bieg wydarzeń i po prostu pogadać o tym, co by było gdyby. Do dzisiejszego odcinka wybrałem legendę pierwszego Polaka walczącego dla U F C, Tomka Drwala, kiedy te U F C naprawdę było bardzo szczelne i kiedy faktycznie walczyli tam najlepsi z najlepszych. Aktualnie Tomek Drwal zajmuje się swoimi klubami, trenuje nowych zawodników, ale o jego powrocie no nic nie słyszymy. Myślę, że z każdym dniem jest coraz mniej szans na to, że do klatki, e, wróci. Już nie mówię, że do klatki K S W, tylko gdziekolwiek. Jest to bardzo dziwne też, żeby żadna federacja nie była zainteresowana Drwalem. Tomek Drwal znajdował się w takiej świętej trójce, w której tutaj w skład, e, wchodzili Damian Grabowski, Michał Kita i właśnie Tomek Drwal. Byli oni najlepszymi zawodnikami w naszym kraju, byli towarem eksportowym, który głównie swoje nazwiska budował na walkach za granicą w czasach, kiedy o M M A słyszało się bardzo niewiele. Większość zawodników marzyło o tym, aby dostać ciepłą posadę w K S W i nie musieć walczyć poza granicami naszego kraju. Oni zaś głównie skupiali się na walkach za granicą i do takich walk, e, dążyli. Wówczas też dwie największe konkurencje K S W, czyli M M A Attack i Promac, korzystali z tych zawodników i dzięki nim mogli robić równie mocne, a czasami nawet mocniejsze sportowo gale i do dziś też te eventy bardzo dobrze wspominam. E, ostatecznie wszyscy w K S W wylądowali, Damian Grabowski troszeczkę za późno, Kita z Drwalem w idealnym momencie, choć mogli troszeczkę wcześniej. Swoje debiuty przegrali, ale pokazali się w nich bardzo dobrze. Ale zostawiamy naszą świętą trójkę i skupiamy się tutaj głównie na Tomku, który początkowo miał zadebiutować podczas gali K S W dwadzieścia dziewięć, a jego rywalem miał być Mamed Khalidov, można powiedzieć odwieczny rywal, bo do ich walki miało dojść już kilkukrotnie, ale nigdy do niej nie doszło. Tak było i tym razem. W przygotowaniach do walki Drwal doznał urazu kręgosłupa, był zmuszony wycofać się z pojedynku i przejść operację. Mamed został bez rywala, ale tutaj z pomocą przybył Bellator i zaoferował Bretta Coopera, który zastąpił Tomka Drwala. E, Po skończonej walce dowiedzieliśmy się, że Mamed również doznał podobnej kontuzji. I tutaj ura-, uraz jakiś kręgosłupa, jednak zdecydował się wejść do walki z Cooperem, a zaraz po walce udał się na stół operacyjny.
Minęło trochę czasu, K S W zorganizowało bardzo dobrą galę K S W trzydzieści w Poznaniu, a później w main evencie kolejnej gali pojawił się ponownie Tomasz Drwal, tylko tym razem nie z Mamedem, który był po operacji, a ówczesnym mistrzem Michałem Materlą. Panowie dali bardzo dobrą walkę, jedną z lepszych w wadze średniej. Myślę, że po tej operacji Tomek wrócił troszeczkę inny. Myślę, że mógł zrobić, y, troszeczkę łatwiejszą walkę i podsycić apetyt na walkę z Materlą czy Mamedem, natomiast zdecydował się walczyć o pas i wstydu nie zrobił. Michał musiał wejść na wyżyny swoich możliwości, aby pokonać Tomka i w kolejnej walce zmierzyć się z Mamedem, bo wiadomo, że w poje-, stawką tego pojedynku był oczywiście pas, ale wygrany musiał zmierzyć się z Mamedem. Tak się też stało, Michał powalczył z Khalidovem, a Tomek Drwal na tej samej gali miał podjąć się Aziza Karaoglu. Myślę, że w lepszej formie byśmy Tomka nie zobaczyli, był naprawdę bardzo mocno zmotywowany i przygotowany do pojedynku. Na jednym z ostatnich treningów Tomek przy próbie latającego kolana nie wylądował odpowiednio i po raz kolejny był zmuszony udać się, e, na salę operacyjną. Na gali pojawił się, ale tylko w roli widza. Od tego czasu przechodził rehabilitację, doszedł do zdrowia, stoczył pojedynek bokserski, który wygrał i po wygranej walce wyraził chęć powrotu do K S W. I tutaj każdy ma inną wersję. K S W podobno chce, aby Tomek dla nich walczył. Drwal również jest na tak, z tym, że podobno żadna strona do drugiej się nie odezwała, ale chodziły słuchy, że trzykrotnie starano się doprowadzić do walki Drwala z Chmielewskim na gali K S W trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć i K S W czterdzieści jeden. Chociaż nie wiem, czy w grę tam nie wchodziła też gala K S W trzydzieści siedem, no bo ta gala odbywała się w Krakowie, więc byłaby to, no byłoby to idealne miejsce na powrót, y, Tomka, tak? Ale nie wrócił. Od ostatniej jego walki minęło ponad cztery lata, więc nie sądzę, żeby wrócił. Myślę, że ten dwa tysiące siedemnasty rok był odpowiedni na powrót. Ja jako fan życzyłbym sobie, aby Tomek jeszcze wrócił i przynajmniej zrobił z dwie, trzy walki. E, no najfajniej byłoby doprowadzić w końcu do tej walki Drwala z Mamedem. Wiadomo, cztery lata temu panowie byli jeszcze w tej najlepszej formie, ale obaj się starzeją tak samo, żaden z nich w miejscu się nie zatrzyma, więc teraz mogłoby być ciekawie. Myślę, że też jest to jakiś tam pomysł w przypadku przegranej Mameda na K S W pięćdziesiąt dwa, ale fajnie byłoby na początku zorganizować Drwalowi taką walkę, w której mógłby poczuć smak wygranej, tak? Nie mówię żeby tutaj, e, robić mu jakąś łatwą walkę, tylko po prostu przeciwnika dać mu na przykład, y, e, Damiana Janikowskiego. Myślę, że byłby to dobry taki wstęp, nie? I, i walka głośna medialnie, ale też mocna sportowo, tak? Dla obu zawodników, ale póki co zostawiamy to tak, jak to jest i wracamy do maja dwa tysiące piętnastego roku. I teraz pytanie, co by było, gdyby Tomasz Drwal pokonał Michała Materlę i zdobył pas K S W podczas trzydziestej pierwszej gali. Prawdopodobnie, tak jak to było w przypadku Michała, powalczyłby z Mamedem podczas gali K S W trzydzieści trzy, choć pewnie byłaby też opcja szybkiego rewanżu z Michałem, ale załóżmy, że Drwal kończy Materlę tak samo jak Mamed i nie ma sensu organizowania szybkiego rewanżu, więc zostaje tylko walka z Mamedem podczas gali K S W trzydzieści trzy. I teraz mamy dwie opcje. Albo pokonuje Mameda, albo nie. Tomek to nie Michał, więc mogłoby być tak, że, e, Mameda by pokonał i gdyby tak się stało, to wtedy prawdopodobnie zobaczylibyśmy momentalny rewanż, tak jak to było w przypadku Mameda z Narkunem. Gdyby ponownie Mamed przegrał z Drwalem, to pewnie byśmy się kiedyś też trylogii doczekali, ale póki co w kolejce czekałby Aziz Karaoglu, który mógłby być też już po wygranej z Michałem Materlą. Więc, y, Drwal byłby jego kolejnym celem, bo walka z Mamedem, który nie byłby posiadaczem pasa, by go, e, nie interesowała, tak? Gdyby Tomek ten pojedynek wygrał, a myślę, że wygrałby go na pewno, to myślę, że później tylko Askam mógłby go strącić z tronu, ale do tego czasu dzierżyłby pas K S W. Ale teraz druga opcja, w której Drwal przegrywa pas w walce z Khalidovem, rewanż z Materlą odpada, bo ten znajdowałby się teraz w areszcie, więc jedynym, e, tutaj rozwiązaniem byłaby też walka, która by mi się bardzo marzyła, czyli rewanż z Rousimarem Palharesem po przegranej z Materlą, bo zakładamy, że porażka z Drwalem tak samo wpłynęłaby na Michała jak porażka z Mamedem i walkę z Palharesem by zwyciężył, to myślę, że zestawienie rewanżu Drwala z Brazylijczykiem też byłoby strzałem w dziesiątkę. Ich walka mogłaby się odbyć podczas gali na Narodowym, bo zakładamy też, że Drwal bardziej pasowałby do gali na Narodowym niż do małej studyjnej gali. Zakładamy też, że Tomek nokautuje Palharesa i rewanżuje się mu za porażkę z gali U F C sto jedenaście i wtedy jego rekord w K S W wynosiłby dwie wygrane, jedna porażka. Kolejnym rywalem nie mógłby być Materla, bo ten przebywałby nadal w areszcie, więc podczas K S W trzydzieści dziewięć w main evencie ponownie Materlę zastąpiłby Borys Mańkowski, więc kolejnym rywalem Drwala Mógłby być tylko i wyłącznie zwycięzca walki Janikowski-Chmielewski. Wiemy, że ten pojedynek wygrał Damian, ale nie zapominajmy o gali K S W czterdzieści, na której powrócił w bardzo dobrym stylu Michał Materla, który dopisał trzecie zwycięstwo z rzędu i co najważniejsze wrócił do gry. Ale nadchodzi czas gali K S W czterdzieści trzy we Wrocławiu. Zwycięsko ze pojedynku Chmielewski-Janikowski wyszedł Damian, więc teraz zamiast walki Janikowski-Bahati dostalibyśmy pojedynek niepokonanego Damiana Janikowskiego z Tomaszem Drwalem, który ponownie rozpędzałby się w stronę walki o pas. Skoro Janikowski nie obawiał się walki z bardziej doświadczonym Antonim Chmielewskim i skoro podjął się później walki z Materlą, to myślę, że z Drwalem walki też by się podjął i myślę, że ta pierwsza porażka nie przytrafiłaby się w jego czwartej zawodowej walce, tylko w trzeciej. Przed własną publicznością Damian musiałby odnieść pierwszą zawodową porażkę. Myślę, że po porażce z Drwalem K S W wróciłoby do pomysłu zestawienia Janikowskiego z Łukaszem Bieńkowskim, a Tomek Drwal po dwóch wygranych z rzędu zaglądałby w stronę pasa, tylko pamiętajmy, że Drwal pokonałby Janikowskiego podczas gali K S W czterdzieści trzy, a galę wcześniej na gali K S W czterdzieści dwa w Łodzi nastąpiłoby spore zamieszanie w wadze średniej. Michał Materla przegrałby ze Scottem Askamem, a Mamed Khalidov przegrałby poprzez poddanie z Tomaszem Narkunem. Miał być to jednorazowy wyskok na taki super fight, jednak Mamed przegrał tę walkę z Narkunem i ze względu na to tutaj K S W zorganizuje natychmiastowy rewanż, ale warunkiem tego rewanżu jest wakat pasa, którego Mamed nie broni od czasu gali K S W trzydzieści pięć. Mamed, tak jak mówiłem, podejmuje drugi raz Tomasza Narkuna, a w wadze średniej jest organizowany turniej, w którym występuje Michał Materla, Scott Askham, Tomasz Drwal i tutaj albo jest to Marcin Wójcik, albo jest to to, co, w co bardziej wierzę, czyli Damian Janikowski, który pokonuje Łukasza Bieńkowskiego, wraca na drogę zwycięstw i wkracza do turnieju wagi średniej, bo Marcin Wójcik został do tego turnieju zwerbowany tylko ze względu na to, że po prostu więcej zawodników w wadze średniej już nie było. I teraz pytanie, jak K S W ustawiłoby ten turniej, gdyby nie było takiego apetytu na walkę Janikowski-Materla? Czy do takiej walki by doszło, czy może ciekawszym wtedy pomysłem byłby rewanż Drwala z Materlą? Jako że K S W nie czekało do finału na walkę Materla-Janikowski, myślę, że też nie czekaliby z rewanżem Drwala z Materlą do finału, tak? Tylko zestawiono by ich już w pierwszej walce, więc Janikowski zostałby zestawiony ze Scottem Askamem.
Pamiętamy, jak wyglądał Janikowski w turnieju K S W z Askamem. Wyglądałby podobnie, więc zakładamy, że przegrałby tą walkę jak Marcin Wójcik poprzez cios na wątrobę, a Tomasz Drwal ponownie pokonałby Michała Materlę, z tym, że po trzyrundowej zaciętej walce. W finale podczas gali K S W czterdzieści dziewięć Drwal, niesiony trzema zwycięstwami z rzędu z Palharesem, Janikowskim i Materlą, podjąłby się walki z Askamem. Gdyby przegrał, to prawdopodobnie kroiłaby się walka z Iliczem czy Kęsikiem, bo obaj wtedy zadebiutowaliby już w K S W, natomiast w przypadku zwycięstwa, teraz podczas gali K S W pięćdziesiąt dwa zobaczylibyśmy rewanż Tomka Drwala, który zmierzyłby się z powracającym po dwóch porażkach Mamedem Khalidovem. I prawdopodobnie byłaby też to walka o pas ze względu na to, że Drwal musiałby dostać walkę o pas, a Mamed podjąłby się jej ze względu na to, że już po prostu Drwala pokonał podczas gali K S W trzydzieści trzy. Myślę, że tutaj tą historię zakończymy. Gdyby nie kontuzje i przede wszystkim gdyby nie przegrana z Materlą, kariera Drwala mogłaby wyglądać zupełnie inaczej i waga średnia też by na pewno na tym skorzystała, byłaby ciekawsza, bo Materla czy Mamed zawsze byli w tym topie i nikt poza Drwalem nie mógłby im dorównać, więc przez wiele lat średnia w K S W składała się tylko z dwóch zawodników i Drwal mógłby być tym zawodnikiem, który sporo by tutaj zamieszał. Tak się nie stało, ale gdzieś po cichu liczę, że K S W wejdzie jeszcze na te stare dobre tory i jeszcze raz nas zaskoczy, bo muszę powiedzieć, że zawsze byłem dużym fanem K S W, ale kupili mnie w momencie, kiedy zwerbowali wszystkich topowych zawodników, czyli był to okres e, od K S W dwadzieścia siedem do K S W trzydzieści dziewięć. W tym czasie działo się bardzo dużo dobrego, K S W szło bardzo mocno do przodu i nie znalazłbym ani jednej złej decyzji w poczynaniach K S W, bo wszystko szło tak jak powinno. Trzymali się dywizji, budowali je, konfrontowali, tak jak mówiłem, najlepszych zawodników ze sobą i czułem, że jest to najlepsza polska organizacja, bo zrzeszała wszystkich najlepszych zawodników z Polski. I czekałem na tę galę też bardzo mocno, pewnie też za sprawą tych zawodników, którzy tam występowali. Dzisiaj jest troszeczkę inaczej, no może lepiej, może gorzej, każdy to oceni pewnie inaczej. Dla mnie ten najlepszy okres był, tak jak mówiłem, między K S W dwadzieścia siedem a K S W trzydzieści dziewięć i ten czas najbardziej mi się podobał. Ale liczę, że jeszcze powrotu Drwala się doczekamy. Myślę, że wielu fanów chciałoby Tomka zobaczyć jeszcze w akcji. Wygra, przegra, to tutaj nie jest najważniejsze. Przy okazji walk takich zawodników jak Drwal, Kita, Materla, Grabowski czy Mamed liczy się samo wejście do klatki, chcemy ich zobaczyć. Gołota też po wypadku był wrakiem człowieka, do boksowania już nie był zdolny.
Ta ręka nie pracowała jak kiedyś, ale ludzie chcieli go w ringu zobaczyć. Pokibicować po prostu chcieli swojemu idolowi i to chyba w M M A kocham najbardziej, że nie jest to zwykła walka, tylko jest to walka Tomka Drwala, pierwszego Polaka walczącego dla U F C. Wiadomo, zwycięstwa też się liczą, ale ważniejsze są emocje. Paweł Nastula też nie zawsze wygrywał, ale emocji w jego pojedynkach nie brakowało i gdyby ktoś dzisiaj mi powiedział, że Nastula wraca do M M A zrobić pożegnalną walkę, to jestem pierwszy w kolejce, aby to zobaczyć. Więc póki jeszcze można, póki jeszcze Drwal nie należy do osób podchodzących pod pięćdziesiątkę, fajnie byłoby go jeszcze raz w tej klatce zobaczyć. A jakie jest wasze zdanie na ten temat i jak wam się taki filmik podobał? Czekam na wasze opinie i może jakąś propozycję, kogo w kolejnych tego typu filmach chcielibyście zobaczyć. A na dziś to wszystko, dziękuję wam za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!
Kiedy wchodzę do oktagonu, nie mogę się doczekać pierwszego ciosu. Moją ulubioną techniką jest mocny cios. Nieważne, czy to będzie z ręki, z nogi czy z łokcia, ale mega mocny.